Chcesz uporządkować swoje pomysły w sposób jasny i wizualny? Dziś pokażę Ci najlepsze aplikacje do tworzenia map koncepcyjnych, od prostych opcji dla studentów i początkujących po zaawansowane narzędzia z szablonami. Powiem Ci, które są najbardziej praktyczne, jakie funkcje się wyróżniają i która naprawdę najbardziej się opłaca. Zostań do końca i przekonaj się. Pamiętaj, że wszystkie linki znajdziesz w opisie. Numer 1. GIT Mind. Jeśli szukasz narzędzia do organizowania swoich pomysłów i pracy zespołowej, z pewnością słyszałeś już o GIT Mind. To aplikacja online, dostępna także na Windows, Mac, iOS i Android, która łączy mapy myśli, diagramy przepływu i tablice współpracy w jednym miejscu. Najlepsze w GIT Mind jest to, że jest bardzo proste w obsłudze. Wystarczy wkleić tekst, kilka słów kluczowych albo nawet link, a sztuczna inteligencja automatycznie wygeneruje pełną mapę myśli. Do tego aplikacja ma mnóstwo szablonów i motywów, które można personalizować, co pozwala oszczędzić czas i nadać każdemu projektowi własny styl. Kolejną wielką zaletą jest współpraca w czasie rzeczywistym. Kilka osób może połączyć się z tą samą tablicą. Jeśli szukasz narzędzia do organizowania swoich pomysłów i pracy zespołowej, z pewnością słyszałeś już o GIT Mind. To aplikacja online, dostępna także na Windows, Mac, iOS i Android, która łączy mapy myśli, diagramy przepływu i tablice współpracy w jednym miejscu. Najlepsze w GIT Mind jest to, że jest bardzo proste w obsłudze. Wystarczy wkleić tekst, kilka słów kluczowych albo nawet link, a sztuczna inteligencja automatycznie wygeneruje pełną mapę myśli. Do tego aplikacja ma mnóstwo szablonów i motywów, które można personalizować, co pozwala oszczędzić czas i nadać każdemu projektowi własny styl. Kolejną wielką zaletą jest współpraca w czasie rzeczywistym. Kilka osób może połączyć się z tą samą tablicą. Numer 2. SmartDraw. Musisz szybko stworzyć organigram, mapę myśli albo nawet plan pomieszczenia? W takim razie zainteresuje Cię SmartDraw, oprogramowanie do wizualnej współpracy, dostępne w chmurze oraz w wersji do pobrania. Najlepsze w SmartDraw jest to, że jest niezwykle wszechstronne, nie ogranicza się do jednego typu diagramu, możesz stworzyć wszystko, od schematów procesów, po plany pięter czy projekty wnętrz. Ma bardzo intuicyjny interfejs i ogromną bibliotekę szablonów i symboli, które ułatwiają pracę nawet osobom bez doświadczenia w projektowaniu. Kolejnym atutem jest inteligentna automatyzacja, kiedy przesuwasz lub dodajesz kształty. Musisz szybko stworzyć organigram, mapę myśli albo nawet plan pomieszczenia? W takim razie zainteresuje Cię SmartDraw, oprogramowanie do wizualnej współpracy, dostępne w chmurze oraz w wersji do pobrania.
Najlepsze w SmartDraw jest to, że jest niezwykle wszechstronne, nie ogranicza się do jednego typu diagramu, możesz stworzyć wszystko, od schematów procesów, po plany pięter czy projekty wnętrz. Ma bardzo intuicyjny interfejs i ogromną bibliotekę szablonów i symboli, które ułatwiają pracę nawet osobom bez doświadczenia w projektowaniu. Kolejnym atutem jest inteligentna automatyzacja, kiedy przesuwasz lub dodajesz kształty. Najlepsze w SmartDraw jest to, że jest niezwykle wszechstronne, nie ogranicza się do jednego typu diagramu. Numer 3. MindGenius. Jeśli szukasz profesjonalnej platformy do wizualnego organizowania pomysłów i projektów, MindGenius może być świetnym wyborem. To oprogramowanie zaprojektowane specjalnie dla biznesu, które łączy mapowanie myśli z zaawansowanymi funkcjami zarządzania projektami. Najlepsze w MindGenius jest to, że skupia się na produktywności zespołów. Pozwala tworzyć hierarchiczne mapy myśli, planować zadania, przypisywać odpowiedzialności i wizualizować projekty od początku aż do realizacji. Ma też integrację z Microsoft Office, dzięki czemu łatwo wyeksportujesz swoje pomysły do Worda, Excela czy PowerPointa. MindGenius może być świetnym wyborem. To oprogramowanie zaprojektowane specjalnie dla biznesu, które łączy mapowanie myśli z zaawansowanymi funkcjami zarządzania projektami. Najlepsze w MindGenius jest to, że skupia się na produktywności zespołów. Pozwala tworzyć hierarchiczne mapy myśli, planować zadania, przypisywać odpowiedzialności i wizualizować projekty od początku aż do realizacji. Ma też integrację z Microsoft Office, dzięki czemu łatwo wyeksportujesz swoje pomysły do Worda, Excela czy PowerPointa. Najlepsze w GIT MIND jest to, że jest bardzo proste w obsłudze. Wystarczy wkleić tekst, kilka słów kluczowych albo nawet link, a sztuczna inteligencja automatycznie wygeneruje pełną mapę myśli. Do tego aplikacja ma mnóstwo szablonów i motywów, które można personalizować. Numer 4. X-MIND. Jeśli szukasz narzędzia do organizowania pomysłów, planowania projektów i przejrzystego przedstawiania informacji, X-MIND to jedna z najbardziej kompletnych opcji. Możesz tworzyć mapy myśli i koncepcyjne od zera albo korzystając z gotowych szablonów. Idealne do burzy mózgów, zajęć czy zarządzania zadaniami. Najlepsze w X-MIND jest bogactwo wzorów i personalizacji. Możesz dodawać kolory, kształty, ikony, obrazy, hiperłącza, równania, a nawet notatki głosowe w płatnych wersjach. X-MIND jest też multiplatformowe, działa na Windows, macOS, Linux i ma wersję online, dzięki czemu możesz pracować z dowolnego miejsca. X-MIND to jedna z najbardziej kompletnych opcji. Możesz tworzyć mapy myśli i koncepcyjne od zera albo korzystając z gotowych szablonów. Idealne do burzy mózgów, zajęć czy zarządzania zadaniami.
Najlepsze w X-MIND jest bogactwo wzorów i personalizacji. Możesz dodawać kolory, kształty, ikony, obrazy, hiperłącza, równania, a nawet notatki głosowe w płatnych wersjach. X-MIND jest też multiplatformowe, działa na Windows, macOS, Linux i ma wersję online, dzięki czemu możesz pracować z dowolnego miejsca. Pozwala tworzyć hierarchiczne mapy myśli, planować zadania, przypisywać odpowiedzialności i wizualizować projekty od początku aż do realizacji. Ma też integrację z Microsoft Office, dzięki czemu łatwo wyeksportujesz swoje pomysły do Worda, Excela czy PowerPointa.